Katarzyna Jankowska jest absolwentką gimnazjum imienia Konstantego Parczewskiego w Niemenczynie. W wojsku Katarzyna ma stopień starszego szeregowego, kieruje transporterem opancerzonym M-113 i pełni służbę w kompanii piechoty zmotoryzowanej w Centrum Szkolenia Bojowego imienia generała Adolfasa Ramanauskasa. Do wojska trafiła trochę przez przypadek, trochę przez miłość do historii, trochę przez chłopaka.
Nie było u mnie tak, że ja od maleńkości chciałam do wojska, ale mnie zawsze fascynowały takie kobiety w mundurach, kobiety, które władzę jakąś miały. Ale nigdy nie wiedziałam, kim chciałabym być i do tej pory nie wiem, czy odnalazłam siebie, czy nie jeszcze, ale miałam nauczyciela historii, który bardzo ciekawie historię opowiadał i jakby wszczepił tę miłość do historii. I tak jakoś, a jak wiemy, że historia to najczęściej wojny i to wszystko związane z wojskiem, i jakoś tak przez tą miłość do historii zaczęłam ciekawić się bardziej wojskiem, mundurami, no i przyjaciel poszedł do wojska, więc tak jakoś złożyło się, że ja jestem tutaj.
Decyzja Katarzyny mocno zaskoczyła mamę.
Ja podpisałam dokumenty przed poborem 7 miesięcy do poboru. I mama, miałam czasu, żeby mamę jakoś przyzwyczaić do tej myśli, że ja będę. Tym bardziej mama niedaleko od Podbrodzia mieszka, to ja mówiła, mama, ja będę tutaj na miejscu, będę na wolnych dniach wracać, będzie wszystko dobrze. No więc tak jakoś ją uspokoiłam, ale później jak wyszłam, już pobór zaczął się, to każdego wieczora, jak 10 minut tam bywało do telefonów, to mama dzwoniła, zawsze pytała jak co.
Zdziwieni byli również nauczyciele tym, że wzorowa uczennica zaciągnęła się do armii.
Więc moja wychowawczynia, która była od 8 do 10 klasy, ona mnie podtrzymuje i do tej pory. Nauczycielka z geografii, także bardziej, no, tak, ja wspominam takie nauczycieli, z którymi bardziej obcowałam, z którymi bardziej bliżej byłam, więc nauczycielka z geografii także bardzo podtrzymała mnie. Jasno, oni byli w szoku, że jak to tak wzorowa uczennica idzie do wojska, a nie uczy się.
Nie jest tak zresztą, że Katarzyna zapomniała o nauce. Dostała się również na studia i łączy je ze służbą w wojsku.
Tutaj nie ma tak, że nie pozwalają uczyć się. Tutaj na odwrót bardziej mówią idźcie uczyć się.
Jednym ze stereotypów, który nadal jest obecny w naszym społeczeństwie, jest to, że kobiety nie są stworzone do wojska. Zapytaliśmy, co Katarzyna o tym sądzi.
Stereotyp, że kobiety nie są stworzone dla wojska, no są tacy jeszcze do tej pory tutaj, którzy tak samo myślą, ale ja także jestem tym człowiekiem, który lubi iść przeciw stereotypy, to więc może dlatego jeszcze jedna z przyczyn, dlaczego przyszłam do wojska.
Że ja chcę udowodnić, że kobiety mogą być w wojsku, że kobiety mogą znaleźć sobie miejsce tutaj i mogą nawet czasami więcej niż mężczyźni. No, nie często czuję coś takiego, że mnie nazywają Lenkaitė. Najbardziej chyba wydaje moje imię, to moje stanowisko Lenkaitis, ale tak to no, staram się jakoś podtrzymywać ten swój język litewski i rozmawiać bez akcentu. I czasami nawet Litwini mówią, że rozmawia lepiej niż niektórzy Litwini, <laughs> więc nie wydaję siebie tak bardzo, dopóki ludzie nie usłyszą mego imienia. Najczęściej była Katarzyna, kaip, kaip? <laughs> Katarzyna, lenkiškas vardas.
Kolejnym stereotypem, z którym Katarzynie przyszło się zmierzyć, jest to, że jest Polką w litewskim wojsku.
Ja dużo czytam i w języku polskim, i w języku litewskim, więc może to czytanie mi pomaga, ale także ja na co dzień obcuję w języku litewskim. Ja mam przyjaciół, z którymi obcuję w języku litewskim i ten język litewski jakoś no, dla mnie nie jest obcym takim językiem, bo już od maleńkości, jak większość kolegów z klasy, ja pamiętam w pierwszej klasie przyszli, oni w ogóle nie wiedzieli języka litewskiego, a ja już przyszłam, bo ja na podwórku rosłam, gdzie są Litwini, gdzie są Polacy, gdzie są Rosjanie i ja po prostu rosłam w tych wszystkich językach i już ten język litewski już dla mnie od maleńkości był jak swój rodzony język razem z polskim.
Na przedramieniu i ramieniu Katarzyna ma kilka tatuaży. Z każdym z tych tatuaży wiąże się osobista historia.
Tatuaże mam trzy. Tutaj jeszcze jeden. Pierwszy tatuaż mój był ważka. Ważka dlatego, że no to troszkę nawet z wojskiem związane, bo na mojej przysiędze ważka siądła dla mnie tutaj na mundur. I pierwsza myśl, która była, gdy ta ważka siądła, że to mój dziadek, dziadek, którego nie ma już. I jakoś tak i ja nie mogłam poruszyć się, bo my już staliśmy, już nijak i ta ważka po prostu siedziała, siedziała. I ona później po prostu wyleciała i jakoś tak mnie zostało, że to mój dziadek. I później poczytałam, co oznacza ważka i to właśnie znaczy, że obcowanie z ludźmi zmarłymi, z ludźmi, którzy już są nie z nami. Więc ta ważka jest dla mojego dziadka. Tutaj jest pies i kot, dlatego że lubię zwierzęta. I tutaj jest jodelka, dlatego że lubię las, lubię spokój, więc tutaj taki dla mnie spokój.
Tym dziewczynom, które chcą wstąpić na służbę w wojsku, Katarzyna radzi przygotować się na to, że lekko nie będzie.
Trzeba się liczyć z dużym fizycznym wysiłkiem.
Wszystko, co wymieniliście, bo na przykład ja fizycznie w ogóle nie byłam przyszykowana przed wojskiem. Dla mnie to był koszmar. Przebiec nawet 5 metrów nie mogłam. Dla mnie, no po prostu ja nie byłam fizycznie przyszykowana. A już za jakieś kilka tygodni trzeba było iść z plecakiem 30-40 kilogramowym gdzieś jakieś dalej niż kilometr, to w ogóle był kosmos dla mnie. Dziewczynom chcę pożyczyć iść do wojska tylko naprawdę z wielkiego powołania, bo no, wiele widziałam, dla chłopców czasami było trudno tutaj wyżyć, tutaj coś jakoś, no trudno bywa nawet dla chłopców, więc dziewczynom to jeszcze trudniej. Więc naprawdę z wielkiego życzenia, z wielkiego powołania dziewczyny tylko wtedy idźcie do wojska. <laughs>
Kończymy naszą rozmowę z Katarzyną pytaniem, co sądzi o wojnie, jaką Rosja rozpętała przeciwko Ukrainie.
Od siebie osobiście powiem, że podtrzymuję Ukrainę z całego serca.